I owszem, jest część Rady Medycznej, która jeszcze mocniej zachęca na przykład do tego, żeby szczepienia w ramach służby zdrowia były podobnie jak w innych krajach zachodniej Europy i w ogóle Unii Europejskiej, żeby były obowiązkowe. I to bardzo poważnie rozważymy już w najbliższym czasie, bo rzeczywiście w służbie zdrowia, jeżeli mamy do czynienia z osobą, która może przenosić te zakażenia koronawirusem z większą dozą prawdopodobieństwa niż osoby zaszczepione, no to jednocześnie pacjenci, obywatele, którzy przychodzą po radę, po ratunek do służby zdrowia, mogą być bardziej narażeni na zakażenie, a więc i na tragiczne skutki COVID dziewiętnaście. Więc tutaj ten wariant jest rozważany jak najbardziej. Nie było dyskusji dotyczącej jakby powszechnego obowiązku dla wszystkich obywateli bez wyjątku. Te, tutaj nie było takich, tak daleko idących propozycji. Natomiast pewne grupy zawodowe, mundurowe, ale zwłaszcza służba zdrowia, to owszem, coraz bardziej dyskutowany jest ten temat i w ramach Unii Europejskiej, poszczególnych państw. One są, niektóre poszły już dalej, na przykład Francja, w której istnieje obowiązek szczepienia wszystkich, którzy pracują w szeroko rozumianej służbie zdrowia, ale także w wielu innych, wielu innych krajach pojawiają się takie nie tylko zalecenia, ale po prostu nakazy. Więc my z jednej strony przygotowujemy, przygotowaliśmy, mogę powiedzieć, służbę zdrowia na ten gorszy czy najgorszy scenariusz, ale oby on nie nastąpił, szanowni państwo, i cały czas jeszcze mm, mamy czas, mamy infrastrukturę Narodowego Programu Szczepień, która pozwala zaszczepić praktycznie około siedmiuset tysięcy osób.